Poddajcie się! Tam nie ma wyjścia! Jej.
Alozaur bez uszczerbku, idealnie zachowany w wielkim krysztale kwarcowym. Odkrycie graniczące z cudem. Nawet nie próbuję domyślać się, jak to jest możliwe, ale oto on. Nienaruszony od milionów lat. Wyobrażacie sobie, co czułam, kiedy go znaleźliśmy? W życiu nie widziałam nic tak pięknego. Co więcej, nikt niczego takiego nie widział.
Naprawdę niezły eksponat.
To spełnienie moich najskrytszych marzeń. Niczego nigdy aż tak nie pragnęłam i nigdy nie zapragnę. On musiał być tylko mój. I tak by się stało, ale oczywiście musieliście się wmieszać.
Pani profesor, ale to nie...
Chyba chciała pani powiedzieć, że byłby nasz.
Vinsor? O nie.
Wybacz, Velmo. W imię nauki złamałem prawo.
Mm.
Tak, wiem. To był błąd. W sumie dobrze, że przyszliście.
Jak możecie być tak samolubni? Znalezisko jest własnością wszystkich.
Masz rację, chociaż prawnie należy do miasta La Serena. To jest teren publiczny. Myślałam, że wystraszymy wścibskich i jakoś uda nam się go stąd wywieźć.
To ten alozaur jest źródłem historii o pantozaurze. Indianie pewnie się na niego natknęli i tak powstały legendy.
Wykorzystanie tego mitu wydawało się doskonałym sposobem na odstraszenie ludzi. Od razu się zorientowałam, że firma górnicza posługuje się tandetną atrapą.
A ja wiedziałem, że potrafię stworzyć coś lepszego. Przydał mi się do tego projektor hologramowy pana Hableja oraz kurs grafiki komputerowej.
Kostiumy welociraptorów pożyczyliśmy sobie z Muzeum Historii Naturalnej. A rozpuszczalnik dostałam od znajomego budowlańca. Armatki rozmieściliśmy w mieście, miały imitować ogniste podmuchy. Zamierzaliśmy w ten prosty sposób wystraszyć mieszkańców. I wtedy moglibyśmy niezauważalnie przetransportować kryształ.
Kłopot w tym, że skamielina znajdowała się dokładnie pod Śródmieściem.
I jak niby chcieliście wynieść tego grzmota na powierzchnię, he?
Z pomocą dynamitu korytarze rozciągają się pod całym miastem. Wszędzie umieściliśmy materiały wybuchowe. Miasto miało się wyludnić, a wtedy zdetonowalibyśmy ładunki i nocą wyciągnęli alozaura. Nigdy bym nie przypuszczała, że będę mieć na bakier z prawem.
I ja też.
<laughs> Na bakier z prawem? <laughs> Chcielibyście! Kwalifikujecie się na superprzestępców, szalonych naukowców z hologramami i miotaczami ognia.
Zabezpieczyłeś rozpuszczalnik?
Oczywiście, że tak.
Tak, armatka była wyłączona. Jestem pewna, bo to ja ją wyłączyłam.
W takim razie musimy się stąd jak najszybciej wydostać. Wszędzie tu pełno łatwopalnych materiałów. Jeśli ładunki wybuchną, wszystko się zawali.